Czołem, tutaj robuś z Pasji Treningu. Słuchajcie, witam Was z mojej świątyni. Nie mówię tego z przekąsem, nie jest to metafora, jest to dla mnie miejsce święte. Jestem obecnie w Muzeum Kręgi Kamienne albo Kamienne Kręgi w Odrach. Miejscowość to Odry, jeszcze powtórzę, jakbym za bardzo seplenił. Jest to zbiór, tak jak się sama nazwa wskazuje, kamiennych kręgów, a także cmentarzysko pełne kurhanów kultury gockiej, która bytowała tutaj w pierwszym wieku naszej ery. Później, która po licznych perypetiach w V wieku osiadła w Hiszpanii, no ale nie o tym. Słuchajcie, bardziej o tym filmiku, w tym filmiku chciałem zawrzeć taką krótką pogadankę o duchowości, o spuściźnie naszych przodków, ponieważ ja już mam dość oglądania jakichś tam motivation, inspiration, bla bla bla, bądź mistrzem samego siebie i tak dalej. Wiecie co, energię można też czerpać z duchowości. Z duchowości tej naszej rdzennej, europejskiej, nie tutaj nam zaaplikowanej, no akurat na naszych terenach 1000 lat temu. Co ma związek jeden z drugim? A ma dość spory, bo widzicie, na przykład nasi przodkowie, niezależnie czy to byli plemiona słowiańskie, germańskie, nordyckie, miały dość zbliżony do siebie kodeks etyczny i sposób pojmowania świata. Była to przede wszystkim odpowiedzialna za swój własny los. Nie było tak, że bogowie kochali cię, bo istniejesz, tylko po prostu na szacunek i że tak powiem, pomoc bogów musiałeś sobie zasłużyć. Także była to postawa taka moralnie o wiele mniej atrakcyjna, ale o wiele bliższa naturze jako takiej. Nawet jak się rozejrzycie za mną, macie drzewa, porosty, trawy, mchy. Pewnie gdzieś tam w trawie czai się mnóstwo żyjątek, jakichś tam owadów, innego robactwa. I wszystkie one dążą do wzrostu, do nabierania sił witalnych, do bycia potężnymi. I nie mówię tutaj o wymiarze stricte fizycznym, jeśli chodzi o człowieka. Możesz być bardzo potężnym człowiekiem, mając 1,60 m wzrostu i ważąc 55 kg. Ale chodzi o tą konsekwencję, o tą odwagę. I wiecie co, im bardziej zgłębiam tajniki kultury przedchrześcijańskiej, tym więcej czerpię z niej inspiracji.
Oczywiście czasy pogaństwa to nie tylko czasy odważnych wojowników, nie wiem, wikingów i tak dalej. Nie, ale to byli ludzie, którzy żyli według pewnej cykliczności, co symbolizują właśnie widoczne za mną kręgi kamienne, które tak naprawdę były jednym wielkim kalendarzem astronomicznym. Swoją drogą ciekawe rzeczy tutaj się dzieją, a teraz nazywaną Nocą Świętego Jana. Wcześniej prawdziwa nazwa tego święta to było święto Kupały. Podobno niektórzy ludzie tutaj mdleją, niektórzy, nie wiem, mają jakieś widzenia i tak dalej, także <laughs> moc atrakcji. Natomiast wiecie, im dalej odbiegamy od natury, im bardziej próbujemy z nią walczyć, tym słabsi się stajemy. A takie miejsca mi przypominają, gdzie jest nasze miejsce, gdzie są nasze źródła, gdzie tkwi nasza siła, tak naprawdę. No, tyle takiej pseudo-filozoficzno-egzystencjalnej pogadanki ode mnie. Także zachęcam Was do zgłębiania tajników naszego dziedzictwa. No i cóż, trzymajcie się i na razie.